Cześć, witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak zbudować gitarę typu Telecaster z zestawu części od firmy Gear for Music. Zapraszam do oglądania. A więc zacznijmy. W pudełku znajdują się instrukcja, gryf z niedokończoną główką, korpus z zamontowanym już jednym przetwornikiem i maskownicą oraz pudełko z pozostałymi częściami do zbudowania gitary. Gdy otworzymy pudełko i wyjmiemy z niego wszystkie części, musimy rozciąć je w naciętym już miejscu i wygiąć rozcięte części do środka, aby uzyskać podstawkę pod gryf. I to tyle, jeśli chodzi o część unboxingu. A teraz złóżmy gitarę. Na początku przykręcamy klucze do główki gitary. Robimy to poprzez przełożenie klucza przez otwór, a następnie nałożenie na niego z drugiej strony podkładki nakrętki. I tak robimy z pozostałymi pięcioma kluczami. Gdy już nałożyliśmy podkładki i nakrętki, odwracamy gryf na drugą stronę i przykręcamy klucze małymi śrubkami do wcześniej nawierconych otworów. Następnym krokiem są podtrzymywacze strun. Niestety nie mamy nawierconych otworów, gdzie mamy je dokładnie wkręcić, więc wkręcamy je jak najdokładniej. Teraz przejdźmy do korpusu. Najpierw musimy przełożyć płytkę z gniazdem jack w odpowiednie miejsce oraz je przykręcić, a następnie przykręcamy uchwyty paska. To teraz czas na elektronikę i mostek. Pierwszym krokiem jest podłączenie płytki elektroniki do wtyczek gniazda jack oraz zamontowanego już przetwornika. Potem bierzemy mostek z zamontowanym przetwornikiem, którego kabel podłączamy do płytki kontrolnej. Następnie przekładamy od strony mostka kabel od uziemienia i kładziemy go pod mostek. No i na koniec przykręcamy dołączonymi do zestawu śrubkami mostek i płytkę elektroniki. Następnie musimy przykręcić gryf. Wsadzamy go do gniazda w korpusie i przykręcamy przez wcześniej nałożoną płytkę mocowania gryfu. Ostatni krok to włożenie tubek do otworów na tyle korpusu i nałożenie strun. No i to tyle.
Oczywiście gitara wymaga jeszcze dużo pracy w postaci pomalowania, wyregulowania i wycięcia kształtu główki, ale to pokażę Wam w innym filmie. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i kliknąć dzwoneczka, aby nie ominął Cię kolejny materiał oraz zajrzeć na mojego Instagrama, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. No i jeśli film Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę. Z mojej strony to tyle i do zobaczenia wkrótce. Cześć!